Soki fizjologiczne opływają embrion. Masz nowy bochen i nie chcesz go zmarnować. Ziemia, płodzenie chleba jak ciała, ciało. Z ziemi przez zaczyn w dym. Soki fizjologiczne opływają embrion. Leci spacja jak głód na wiosenne żołądki.
Przełyki jak spluwaczki, soki fizjologiczne wypełniają przestrzeń. Farszyzm niczym prymat. Stołówki, kiedy człowiek w pustym żołądku prosi o trawienie. Kandydaci z brukanych żołądków, witajcie na przedsceniu. Grzeczne danie. Demolka na ceracie.
Kiedy spada mi cukier, przestaję tańczyć, mówić nic, ceruję tabory po stacjach wzdłuż ciśnień, wiruję fizjologiczne soki jak pelikan. Kan, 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 kan.
Zamówić wielkie żarcie. Dar dwujęzyczności? Czytaj dwie spluwaczki. Co trzeba umieć odczytać z kompotu? Odpowiedź ukryły mechaniczne głodomory.
Człowiek w pustym żołądku, fale niedojedzeń, głód bez presji, po tytuł ogórkowa uważność, uwaga pomidorowej ze zlaną dupą.
Soki fizjologiczne opływają embrion. Soki fizjologiczne opływają embrion. Soki fizjologiczne opływają embrion. Soki fizjologiczne opływają embrion.
Generalnie grdykantylizm, fruktbar gęsty i pożywny, wypustki, taka pustka w brzuszku, gulasz wklęsły wyga, kompot się ześliwił, jednak prymat żołdaka.
Jak to pani powiedzieć? Upłynniamy twarde skórki, miękną przy nas słoiki z octem więcej niż 10%. Apoteoza stołówki lata mi nad głową. Dłonią jak bochen złapała maklera za rękaw. Mięsna panika, mięso jakie jest, każdy widzi, namagnetyzowane. Niby pornografia, ale nie do końca.
Soki fizjologiczne opływają embrion. Upadłe bochny drepczą mi po piętach. Soki fizjologiczne opływają embrion. Junta kradnie głodomorom utarg. Wielkie żarcie. Recepta na sukces? Rzetelny dostawca Homo chlewus. Niedojedzona fraza, pękająca kapustka.
Chlew piłowany w kółko. Panie, oni się normalnie jak te króliki. Rąbią zamiast na opał, a później panie skrobią.
A później panie skrobią. A później panie skrobią. A później panie skrobią.
Wyskrobywanie z naczyń.
Harykary z Koryntu.
Witalizacja znaczeń.
Obleśne plamy na ceratach.
Samogwałt to tylko praktyka, pornografia to teoria. 30 minut wiszenia nad głowami płodowymi nie wynagrodzi mi niskiego stężenia farszu. Czczę na czczo ciemiączko i kaptur.
Kantor.
Najłatwiej jest zresztą stawiać narodowy program kulinarny.
Kanciapa.
Zwłaszcza bez poparcia narodu, bez przykrywki.
Suchy mózg.
Bez Marsa nie jesteście.
Z matką, gdzie krewi, a idzie potem do rzeczy, której ciepłe kości policzkowe melodie zanoszą do nieba, gdzie świeci tęcza, mam jakoś na imię. Te małe bochny wydały mi wszystko, blat bezzimnych sucz kobiet o szorstkim włosiu i sokach obfitych spobitych przez napalonych facetów, psów jak cholera. Nikt nie powinien znaleźć tego noża.